Cześć, tu Naruciak, <laughs> inaczej zwany pan Ziemniak. Czy jak podlewam włosy, to szybciej urosną? Dzisiejszy odcinek wyprowadzi was z równowagi.
A może ty nie wiesz, jak się do tego zabrać?
Ale do czego?
Mm, do robienia dzieci.
Troszeczkę was poswędzi, tu i tam.
Chciałam tylko powiedzieć, że pański wykład zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Równie tak dobre jak sam wykładowca.
Dziś czeka nas naprawdę niezwykle niemiła e, przygoda. Zapraszam serdecznie. Na ciumkę loczki zapraszam. Hi there. Wiem, że cię to nie obchodzi, ale musiałem odchorować maraton. <coughs> I fryzjera. Dlatego nie było czwartkowego odcinka i dlatego to jest poniedziałek, a niedzielę, bo... Bo, bo, bo było, było mi źle. Na dowód chusteczki. Po co bym miał mieć chusteczki, gdybym nie był chory? Dalej jestem waszym ulubionym regularnym youtuberem. Proszę się nie martwić. Proszę subskrybować. Chcę tylko powiedzieć, zanim zaczniemy i zanim napiszesz komentarz, że zatrudniłem trzysta osób, które będą usuwać, banować ludzi. Zatrudniłem wszystkie dzieci z podwórka, aby was banowały. Za wszelkie komentarze na temat moich włosów to nie jest śmieszne. <laughs> To nie jest śmieszne.
Beata i Kajetan Bartniccy są małżeństwem od trzech lat. Kobieta wraca chwilę wcześniej z pracy, żeby zrobić mężowi urodzinową niespodziankę.
No, dobrze, że już jesteś. No w ogóle, kto to widział, żeby kobieta o tej porze dopiero do domu wracała?
Ale co mama tu robi?
Kajtuś ma dziś urodziny, to niespodziankę zrobiłam. Nagotowałam się jak głupia. Klopsiki w sosie octowym, zrazy, kluseczki te malutkie, no widzisz.
<laughs> Widzisz, głupia babo? <laughs> Stara szkoła umie gotować, a ty co? Węglowodany do domu przynosisz. Nie masz czasu gotować obiadu, bo pracujesz jak kobieta? Co?
No widzę, widzę. Pyszności. <laughs> Mama to jest niezastąpiona. <laughs>
No przecież wiesz, jaka jestem. Ja dla rodziny to wszystko bym zrobiła.
One się pozabijają, co nie?
Potrzyma mama na chwilę, dobrze? Nic mama nie mówiła, że ma zamiar przyjechać dzisiaj.
A co to ja już do własnego syna zapowiadać się muszę?
No kompletnie powinnaś, pani Syrenko Ariel.
No matko moja droga, gdybyście mi dorobili parę kluczy, to ja już dawno bym w domu była i podgrzewała, bo to na ciepło być musi, zwłaszcza zrazy, no.
Nie ma to jak dobra, smaczna pępowinka mamusi w wieku trzydziestu lat.
Miło, że mama się tak postarała i przyjechała, narobiła się, ale szczerze mówiąc, mieliśmy trochę inne plany.
No właśnie widzę. Pizza to nie jest jedzenie dla mężczyzny, co głodny do domu wraca.
Sucharki. Jedzcie sucharki.
Ale Kajetan lubi pizzę.
Mhm. Ja już najlepiej wiem, co on lubi. Zresztą zaraz mi pomożesz, to się sama troszeczkę nauczysz, jak w kuchni gotować.
No, o tym pewnie marzę po dwunastu godzinach pracy w korpo.
Same zdrowe, domowe jedzenie tutaj mam, nie jakieś kupne.
Co to sama chemia w środku. O.
Ale czemu wyrzucasz? Byś oddała! Na przykład mi.
Byłam zła, gdy zobaczyłam teściową pod domem. Wiedziałam, że jej wizyta nie wróży nic dobrego. A mieliśmy spędzić romantyczny wieczór z mężem tylko we dwoje.
Godzinę później Kajetan wrócił z pracy. Mężczyzna razem z matką i żoną świętuje urodziny mężczyzny.
Dwie minuty par dokumentu, a to już jest największy mężczyzna na świecie. Koleś ma nawet na imię mężczyzna.
Mężczyzna razem z matką i żoną świętuje urodziny mężczyzny.
Trzeba przyznać, że mamusia naprawdę dobrze gotuje.
A bo to z sercem gotowane było.
Czyli wrzucasz do garnka świeże serce dziewic w swojej piwnicy. Się oglądało American Horror Story.
Dla rodziny musi być to, co najlepsze.
My z Beatką czasami lubimy sobie pizzę zamówić.
Tam takie świństwo. Nie wiadomo, kto to robi, co tam dodaje.
Yy, spójrz. To jest pizza. Ta pizza ma ser i pomidory. Znaczy sos pomidorowy. Powiększmy. Widzisz tą pizzę? Ciasto to mąka, pszenna, jajko, woda, jakiś olej, drożdże, sól oraz cukier? A pizzę robi na przykład, nie wiem, Juran ze Spychowa. Wszystko już wiesz.
Proponuję, żebyśmy wznieśli toast.
Mm, świetny pomysł.
Beacie już chyba wystarczy. No ale ty, synuś, mógłbyś się napić w swoje urodziny.
Mm, na razie nie. Wiesz co, chciałbym cię jeszcze później o, do domu odwieźć.
<laughs> Jaki ty porządny jesteś.
Nie lubię tego paradokumentu, bo to jednak jest mama! A wiem, jak się mamy czasami zachowują. Okropnie, mam związane ręce. Chciałem być bardziej agresywnym naruciakiem. Chciałem go komentować bardziej agresywnie, wiecie, jak mężczyzna.
Mężczyzna razem z matką i żoną świętuje urodziny mężczyzny.
Ale to jednak mama. Ja wiem, jak się niektóre mamy zachowują i to jest takie... Yy, mamowe. Czemu ja tyle myślę i tak oglądam same dzieci? Kochajcie swoje mamy, bo się na was obraży.
Ja mogę tu u was w salonie na kanapie przenocować.
Świetny pomysł. Niech mama od razu z nami w łóżku przenocuje.
Beata.
Co Beata, co Beata? Jedzeniem się zapchałeś, ani słowa nie powiedziałeś.
Licz się ze słowami, moja panno. Chyba zapomniałaś, że ten dom nadal należy do mnie.
Gdyby mama była słowna, już dawno ten dom przepisałaby na nas.
Będą wnuki, to przepiszę.
O nie.
Ja już lata mam. Zaraz umrzeć mogę. Jedno jeszcze mi się tylko marzy. Wnuki na rękach ponosić. Czy to za wiele?
Czekaj, czekaj, już ci wbijam na konsolę i ci zespałnię. I ile chcesz, słuchaj, ko- pogodę też ci zmienić. Set weather to zero.
Niech mama się uspokoi. Zaraz herbaty się napijemy.
Ja za herbatkę już dziękuję. Dobrze tylko, że moja robota się nie zmarnowała. Pojedli dobrego, domowego. No, to ja już pójdę, bo ja sobie nie pozwolę, o nie!
Weź też już dzwoń po ambulans może.
Smaczne było, tylko trochę jadem doprawione.
Cii, Beata, już lepiej nic nie mów.
Masz idealne brwi. Do bycia poirytowaną oczywiście.
Pomimo nalegań Kajetana, Halina nie chciała dalej uczestniczyć w kolacji. Kobieta zażądała, by syn natychmiast odwiózł ją do domu.
Kajtuś, ale ty tak sobie nie możesz pozwalać. Ty weź coś z nią zrób.
Na przykład zostaw! Miej dla niej trochę litości. Czeka ją tyle przykrości.
Brak szacunku, brak ogłady, wstyd nawet.
Tak, mamo, masz trochę racji.
Nawet bardzo mam rację.
<laughs> Śmiesznie rusza główką. Jak kaczka.
Starszym należy się szacunek i kropka.
O, oczywiście.
A będziesz miał dzieci, to sam zrozumiesz, jak jest. Jak człowiek wszystko dla dziecka robi, a sam o sobie zapomina.
Wiedziałem, że prędzej czy później wrócimy do tematu dzieci. Na razie nie planujemy. Beata chce się skupić na karierze zawodowej.
No, no kto to słyszał? Ledwo studia skończyła i to z wielkim trudem, a się za jakiegoś profesora uważa.
Mamo,
Co? Ma dwadzieścia cztery lata. I nie ma dzieci. O, powietrza, powietrza. No ja przepraszam bardzo. Ale przynajmniej trójka dzieci to powinna w salonie na dywanie się bawić i roztoczy szukać.
przesadzasz. Beata ciężko pracuje. Jest ambitna i akurat to w niej cenię.
No, no ja nie mówię, że ona nie jest pracowita, no bo, bo jest.
No właśnie.
Ale trzeba wiedzieć, jakie są priorytety. Rodzina jest najważniejsza. Mąż, dzieci.
W średniowieczu na przykład najważniejsze było, żeby kupić sobie osła. Bez osła to by sobie zboża za cholery nie dowiozła.
Słuchaj, synuś, a może ty nie wiesz, jak się do tego zabrać?
Ale do czego?
Mm, do robienia dzieci.
Mama ci pokaże, przyniosła ogórka. Czemu... Czemu akurat grzebie?
Udawałem, że słucham, przytakiwałem, chociaż czasem musiałem ugryźć się w język, żeby nie skomentować mamy wywodów.
Tak, wcale nie jesteś opisiany fest.
Kajetan odwiózł matkę i wrócił do domu. Mężczyzna marzy już tylko o spokoju i odrobinie intymności w ramionach ukochanej żony.
Daj mi spokój.
Co jest, myszko?
Głowa mnie boli, chyba za dużo wypiłam.
Mam na to świetną metodę. Specjalna terapia doktora Bartnickiego.
Chyba nic z tego. Pacjentka musi się wyspać.
Wow, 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 wow. Czekajcie, jak się bawimy w szpital, to ja pójdę po walkie-talkie. Mogę być ochroniarzem.
Myszko.
Muszę się wyspać.
Może już czas pomyśleć o powiększeniu rodziny?
Co? Twoja matka kazała ci wracać i wnuki robić?
Ja wiem, że ona cały czas mówi o wnukach, ale w sumie dlaczego nie? Jesteśmy ze sobą trzy lata, kochamy się, to chyba właściwy moment.
Tylko, że ja nie mogę mieć dzieci.
A Ale ja, jak to?
No, tak to, po tysiącu dziewięćdziesięciu pięciu dniach związku, akurat w czterdziestu czterech minutach po dokumentu dowiaduje się, że nie może mieć dzieci.
Następnego dnia Beata wcześnie wstała i zaczęła robić śniadanie dla męża. Kobieta ma nadzieję, że Kajetan nie będzie wracał do wczorajszej rozmowy.
Dzień dobry, kochanie.
Hej.
Wcześnie wstałaś. Jak się czujesz?
No jak na to, ile wczoraj wypiłam, to całkiem nieźle. Zostaw, zaraz nałożę. Usiądź do stołu.
A może masz ochotę na małą przystawkę przed daniem głównym? Hmm?
Mówiłam ci wczoraj, że muszę iść do pracy.
Myślałem, że może zmienisz zdanie. Spędzimy ten dzień razem. Hmm? Porozmawiamy. Ostatnio nie mamy na to zbyt wiele czasu.
Ja mogę wam temat na rozprawkę rzucić.
Kobieta się wkurzyła i wyszła szybciej do pracy. Teściowa wysłała es em eska do kobiety, że chce się spotkać. No więc Blondie poszła zobaczyć się z mamuśką. Okazało się, że Arielka ma dla swojej córeczki prezencik.
Zobacz. O. Żona to a.
Pierwszy raz czuję cringe za osobę, która jest aktorem w pornodokumencie.
A! Ale ja mam oko. No idealna, a jaka gustowna i zakrywa tylko to, co potrzeba. Podoba ci się?
No, nie spodziewałam się takiego prezentu.
Kajtusiowi też się na pewno <laughs> spodoba. Bo to wiesz, mężczyźnie trzeba czasem <laughs> urozmaicić, pofantazjować, <laughs> wiesz.
Przestań mówić, błagam.
Postanowiłam wziąć sprawy w swoje ręce. Może młodym trzeba trochę pomysłu, żeby rozpalić na nowo pożądanie. Trochę sobie fantazji zadają i zaraz wnuki będą. Pierzyna ma cztery rogi, młodych pogodzi.
Kiedy się kończy tobie umowa na udział w tym pardokumencie?
Byłam zaskoczona prezentem od Haliny, ale później pomyślałam sobie, że ta Halka może mi się do czegoś przydać.
Do uduszenia teściowej? Proszę nie! Nie chcę demonetyzacji!
Kilka dni później małżonkowie spotykają się przy śniadaniu. Ostatnio oboje dużo pracowali i nie mieli okazji, by spokojnie porozmawiać.
Przepraszam, że ostatnio byłam taka nieobecna, ale musiałam sobie wszystko poukładać.
Nie jest mi łatwo, ale rozumiem. Jak będziesz gotowa, żeby ze mną porozmawiać, to wiesz, gdzie mnie szukać.
Dziękuję.
Jak bardzo?
Bez przesady.
Czy oni siebie widzą przez dziesięć minut w ciągu dnia? Come on! Mieszkają razem! Po pracy! Są w tych samych kilkudziesięciu metrach! Czemu te paradokumenty to nieprawdziwe życie? I czemu tak długo komentuję ten odcinek, a to dopiero połowa?
Nie spodziewaj się zbyt wiele.
Jak to? Mam zadzwonić po mamuśkę?
Grozisz mi?
Hmm, jak chcesz.
Swoją drogą, dawno jej tutaj nie było, co?
Widzisz, jaki jestem wspaniały? Poprosiłem Halinę, żeby dała nam trochę przestrzeni. Hmm? Jak widzisz, poskutkowało. Beata, to nie jest śmieszne. Wiem, że na dźwięk tego imienia robi ci się niedobrze, ale bez przesady to jest cały czas moja matka.
Jak zwymiotuję, to dostaniecie cztery razy więcej niż dostaliście za udział w tym paradokumencie. Czyli całe pięćdziesiąt złotych.
Beata, przestań. Kochanie.
Beata, no weź no! Dla miniaturki!
Pół godziny później.
Możemy porozmawiać później.
Ja nie mam za wiele czasu, latka lecą.
Po prostu chciałem dokończyć to, co robię.
To po co w ogóle odbierałeś, jak nie możesz rozmawiać?
Wiesz co, bo, bo to miłe, jak odbierasz w ogóle telefon, jak widzisz, że ktoś do ciebie dzwoni. Czy do ciebie ktoś kiedykolwiek dzwonił?
Dzwoniłabyś do mnie tak długo, ażbym odebrał?
Aha, po twoim humorze wnioskuję, że jednak wnuków prędko nie będzie.
Nic takiego nie mówiłem.
No cóż, trudno, przepiszę dom na jakieś sieroty.
Jaki szantaż! Weź to się zreportuj do Riot Games!
Po co tak mówisz?
No a co mam mówić, jak mój syn już nawet przez telefon ze mną rozmawiać nie chce?
To nie tak. Po prostu idę do pracy i... Mamo, mogę do ciebie zadzwonić później z samochodu.
A niech ci będzie.
Uff, masz ogolić szyję. Ale przypadek!
Pięć minut później.
Spokojnie, mamo, nie chciałem się denerwować. Po prostu musiałem się z tobą spotkać. Mam wspaniałą wiadomość.
No pleciesz, pleciesz, ale mów, co się dzieje, no nie masz litości.
Mamo, będziesz babcią?
<laughs> Wcale nie.
Chociaż do Beatki zadzwonię pogratulować.
Nie, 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 nie. Beatka też potrzebuje trochę czasu.
O, ale na co? No w ciąży jest, to będzie miała dużo czasu.
Yy, no bo tak naprawdę to ona jeszcze nic mi nie powiedziała.
To skąd wiesz?
No, przypadkiem znalazłem test ciążowy w koszu na śmieci.
To nie ma co pośpieszać. To znaczy, że jakąś niespodziankę szykuje, że jakiś odpowiedni moment chce wybrać.
Przedstawić jakiegoś nowego chłopaka.
Z kobietą trzeba wyrozumiale. Choć ja ci teraz opowiem, jakie zachcianki może mieć nasza Beatka i jak teraz o nią dbać będzie trzeba. No mówię ci, tak się cieszę.
Czemu ta mama jest taka nagle taka fajna, jak pomyślała, że będzie miała wnuki? Czy to już dwubiegunowość starcza?
I znowu później.
No a co tam u ciebie? Jak się miewasz w ogóle, powiedz?
Zmęczona, ale zadowolona. Mam nadzieję, że dostaniemy grant na badania naukowe.
No tak, tak. A Haleczka przydała się?
Nie wiem, co ona tam robiła, ani o co jej chodziło, ale rzeczywiście bielizna okazała się strzałem w dziesiątkę.
Czemu gadać o tej bieliźnie?
Zdążyłem już zapomnieć.
Muszę przyznać, że rzeczywiście to był dobry pomysł.
No tak myślałam, że się przyda, bo co jak co, ale rodzina to jest najważniejsza. No ja już nic nie mówię.
Czemu gadacie o seksiku, mając tak niewygodne pozycje społeczne? Dlaczego?
Lecę. Miłego wieczoru wam życzę. No pa, no pa. <laughs> Jak ja się cieszę, ja wiem, że miała być niespodzianka, ale ja nie mogę wytrzymać. Gratuluję, kochana, gratuluję.
Dlaczego?
Takie szczęście, takie szczęście nareszcie, kochanie.
O co chodzi?
O, będę babcią, jak ja się cieszę. Nie masz pojęcia jak. Nie masz pojęcia.
Tylko że ja nie...
Nieważne. Najważniejsze, żebyś teraz rzuciła tę pracę, bo ty dużo odpoczywać musisz.
Ale ja nie...
Nieważne.
Tak fajnie. Filmowo jej przerywa. <laughs>
Wie ile później.
Bo wyglądasz na zdenerwowaną.
E, słuchaj, synuś, bo ja dzisiaj byłam u Kazi. I tak patrzę i widzę, że do tego samego bloku, tylko dwie klatki dalej, Beatka nasza wchodzi.
Może to nie ona. Może się pomyliło babci.
Jak nie ona, jak ona. Poznałam ją po torebce. Baba to drugą babę z kilometra pozna.
No i co?
Taka wystrojona była, jakby do kościoła szła.
No i może na kawę do koleżanki wyskoczyła w przerwie.
Taka umalowana.
Jesteś kobietą i się malujesz? Pewnie chcesz wyrwać jakiegoś samca, co? Co się malujesz? Co pomalowana jesteś? To nie tak chyba, że chcesz się podobać po prostu sobie, czuć się okej, co nie? Co się malujesz? Przestań się malować!
Blondie wróciła do domu i mężczyzna spytał, co dziś robiła. No i babuszko skłamała, że cały dzień była w pracy i nie miała nawet pięć minut przerwy. Typo wygadał się, że wie o ciąży i pokazał test ciążowy. Kobitka powiedziała, że była u lekarza i jednak nie jest w ciąży, po czym poszła spać, a mężulek zabrał jej telefon.
Co to za zdjęcia? Byłem zdruzgotany. Moja żona wysłała komuś swoje seksowne zdjęcia. Nigdy nie widziałem jej w takiej bieliźnie. Więc moja mama miała rację. Doktorat, praca, granty. To wszystko była zasłona dymna.
O nie! Po co ja się wczuwam?
Dwa dni później.
Myślałeś, że nic nie wiem? Że będziesz mnie oszukiwać? Kochałem cię, robiłem dla ciebie wszystko, a ty?
Ale...
Już wszystko wiem. Masz kochanka, wysyłasz mu jakieś zboczone es em esy. To pewnie z nim jesteś w ciąży, dlatego nic nie mówisz, tak? Tak? Powiedz mi, tak?
Tak?
Hej, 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 hej. Hej, Bata, Bata?
Kto ją zestunował? Kto, kto rzucił skilla? Ty rzuciłeś? Drogi widzu, przestań mi przeszkadzać w nagrywaniu tego odcinka, okropny jesteś. Słuchaj, jakim ja jestem cudownym youtuberem, w sensie, takie ja wspaniałe, interaktywne filmy robię, w sensie, każda osoba, która ogląda moje filmy, może się wczuć, kurczę, się poczuć jak mój kolega, potem może być mu przykro, że jest moim kolegą.
Trochę później.
No co z dzieckiem? Czy ona straciła dziecko?
Dziecko?
Nie, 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 nieważne.
Z badań wynika nam, że pańska żona nie jest w ciąży i ostatnimi czasy nie była w ciąży.
Czy możesz otworzyć oczy, jak mówisz?
Jest w ciąży i ostatnimi czasy nie była w ciąży.
Dzień dobry.
Pani do Beatki?
Tak, jak ona się czuje?
Ech, bywało lepiej. Musi teraz odpoczywać.
Ale można ją odwiedzić?
E, czy ja mogę panią o coś zapytać?
Słucham.
Czy Beatka spotykała się z kimś?
Mamo, błagam.
Przestań, teraz ja mówię.
Przepraszam, ale ja nie wiem, o co chodzi. Chciałabym jeszcze odwiedzić koleżankę. Do widzenia.
Ale ja jeszcze nie
Przepraszam.
Mamo, przestań.
skończyłam, proszę pani.
Nie widzisz, że nie chcę z tobą rozmawiać?
A czy możecie się nie bić, dzieciaki?
Mężczyzna z matką wrócili do domu i zadzwonili do faceta, do którego fotki wysyłała Blondie. W telefonie gościu się wydarł, rozłączył i przestał odbierać. Kajetan pojechał więc z matką na osiedle, gdzie ta kiedyś widziała Beatkę. Wystalkowali faceta z telefonu i zrobili mu spinę. Staruszek powiedział, że Beatka zniszczyła mu życie i jeżeli Kajetan chce poznać prawdę, to niech idzie z nim do domu.
Beata nigdy mi o panu nie wspominała.
Wcale mnie to nie dziwi. Przez jej wymysły zniszczyła prawie moją karierę.
Jak to możliwe?
Panie profesorze! Panie profesorze!
Słucham.
Chciałam tylko powiedzieć, że pański wykład zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Równie tak dobre jak sam wykładowca.
Czemu nawet retrospekcja jest cringy? A.
Wysyłała do mnie jakieś dwuznaczne wiadomości, rozpowiadała w koło, że mam z nią romans, że dla niej rozwiodę się z żoną.
Nie. Nie wierzę.
Bardzo mi przykro, bo przez te jej paranoiczne opowieści moje małżeństwo wkrótce się rozpadło.
Ojoj, smutne ojojoj.
Czego chcesz? Wynoś się stąd i przestań mnie nękać.
Jaka pani jest naiwna. Naprawdę pani myśli, że on panią kocha?
Wynoś się, powiedziałam!
Niedługo to pani będzie musiała się stąd wynieść, ponieważ planujemy z Szymonem wspólne życie.
Jesteś chora psychicznie. Nie będę dłużej słuchać tych bzdur.
Beatka dostała p***olca na punkcie dziadzia, załatwiła sobie jakiś lewy pozytywny test ciążowy i pokazała dziadziowi.
Jest chore! Nigdy nas nic ze sobą nie łączyło i nie będzie łączyć, rozumiesz?
Jak możesz tak mówić? Przecież ja cię tak kocham.
Lepiej stąd idź i nie wracaj tu więcej.
Nie chce mi się liczyć ile później.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Co to za niespodzianka?
No zaraz się dowiesz, jak mi obiecasz, że będziesz miły. Zaprosiłam dziś na obiad Aldonkę, córkę Kazi.
No mamo, ale tak nie można.
Pani mamo, tak, tak bardzo nie można.
Poznajcie się, to mój syn Kajetan, Aldonka. No siadaj, kochana, siadaj, już tu zabieram, żebyś miała miejsce. Siadaj, kochanie, siadaj. Rozgość się.
Na pewno to będzie super obiadek. Gentleman, dziewczyna na siłę i mama obok. <laughs>
Beata wciąż przebywa w szpitalu psychiatrycznym. Mimo leczenia jej stan się nie poprawia. Kobieta nie zgadza się na wizyty męża.
Kajetan nie związał się z żadną kobietą. Mężczyzna wciąż ma nadzieję, że Beata wyzdrowieje i uda im się odbudować małżeństwo.
Okej. Czyli klasycznie do dupy zakończenie, kompletnie rozczarowujące. Wszyscy oczekiwaliśmy konfrontacji męża z żoną, ale nie. No bo po co takie? To przecież nieważne dla fabuły, co nie? Jezu Chryste, ja naprawdę nie tęskniłem za CIUMKAJ loczki. Cudownie mi się dla was nagrywało naturalnie. Jest upał w cholerę. Mam trzy razy mniej włosów i jestem chory. <coughs> A do tego najgorszy paradokument, za którego oglądania dziękuję wam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w czwartek, mam nadzieję. Powinno się udać, powinno się udać. Będzie, na pewno się uda. W razie widzimy się na Boruciaku i cześć. Pa.